Jak ocenia Pan udział w seminarium? Jak to wydarzenie pomaga w budowaniu relacji i zdobywaniu wiedzy?
Przede wszystkim jest to kontakt z myślą ogólnopolską, jeżeli nie ogólnoeuropejską. Na co dzień nie ma możliwości, żeby mieć do czynienia z takimi prelegentami, z takimi prezentacjami. Zajmując się swoimi codziennymi obowiązkami, trudno jest poszerzać horyzonty, a udział w takim spotkaniu to umożliwia. Także naprawdę wielkie podziękowania do organizatorów za tak szeroki zakres prelegentów, jak i tematów. No i jest to pokazywane w sposób bardzo ciekawy, bardzo interesujący. Myślę, że wiele wniesie w naszą świadomość o budownictwie oraz pozwoli zrobić jakiś krok w przód.
Czy z przedstawionych już prezentacji wyciąga Pan jakieś wnioski? Być może coś zwróciło szczególnie Pana uwagę?
Oczywiście, no, przynajmniej na naszym rynku budownictwo mieszkaniowe pojmowane jest jako typowa budowa, czyli typowy materiał ścienny, typowa elewacja, typowe projekty. To, co widzimy tutaj, to jest zupełnie coś innego. Coś, na co możemy się otworzyć. No, wydaje się, nasz rynek nieprzygotowany na przyjęcie takich innowacji, aczkolwiek wydaje mi się, że jest to przyszłość, że nie stajemy przed ścianą, gdzie bijemy się tylko ceną z konkurencją i tylko tym zyskujemy. Tutaj możemy zaoferować zupełnie coś nowego, nowe pomysły, nowy design, nowe projekty, zupełnie nowe spojrzenie na to, co do tej pory robiliśmy.